W Bogu trwa ten, kto tego pragnie, Boga słucha i żyje w Jego łasce. A trwanie to jest realizowane przez modlitwę. Modlitwa jest pragnieniem Boga. W jakikolwiek sposób może to zaistnieć. To pragnienie Boga może być nierejestrowalne dla tego, kto Boga pragnie. Mogą bowiem być trudności w modlitwie, może być bardzo duże zachwaszczenie sobą, własnymi uczuciami, pragnieniami. Człowiek ma intronizować Boga, a siebie uniżać. Ma Bogu ufać i być cierpliwym, czekać ratunku od Boga. Ta modlitwa prowadzi do trwania w Panu Bogu. Jest to trwanie na zasadzie symbiozy, współbrzmienia, przynależności, tak jak gdy w krzewie winnym tkwią latorośle, tak człowiek ma tkwić w Jezusie, aby w swoim życiu przynieść obfity owoc. Poczucie bankructwa w życiu ma ten, kto nie ma wiary. Bankructwo jest to rozczarowanie życiem. I kto nie ma wiary, jest życiem rozczarowany, bo to, co zdobył, nie wystarcza, a co zdobył, jednocześnie traci, jest zmęczony i coraz człowieka mniej. Otóż tylko wiara daje człowiekowi udział w jego woli, w jego życiu i przynosi obfity owoc człowiek wiary. Wiara bowiem to sam zainteresowany w perspektywie istnienia z Panem Bogiem. Czyli nie wszystko odchodzi, nie wszystko przepada. To, co znika, nie na zawsze znika, a nad całością będzie Boży sprawiedliwy sąd.
Sprawiedliwy sąd, który kończy się nagrodą lub karą, sprawiedliwy sąd daje każdemu to, co wybrał i na co zasłużył. Dobrze w milczeniu czekać ratunku od Boga zachęca Słowo Boże i dobrze się zdać na sąd Boży. Bo gdy człowiek wymyśla sobie życie i chce zrealizować własne marzenia, pragnienia, często pracuje przeciwko sobie, a zawsze przeciwko Panu Bogu. Człowiek bowiem nie jest architektem dni swoich i to, co jest mu dane doświadczyć i nie doświadczyć, kryje w sobie jakąś wolę Pana Boga. W woli Bożej więc potrzebny jest człowiekowi istnienie, aby się nie pogrążyć czy to w rozpaczy, czy w nienawiści, aby wytrwać do dnia, w którym Pan Bóg wypowie ostatnie wiążące słowo. Boskie ostatnie wiążące słowo, słowo sądu i nagrody, będzie słowem definiującym Ciebie na wieczność. Wtedy, gdy będziesz mógł być zbawiony i gdy ujrzysz Boga twarzą w twarz, wtedy zobaczysz sprawiedliwość Boga. A ci, którzy się nie zbawią, odczują też sprawiedliwość Boga. Dlatego staraj się w życiu o osnowę Twego życia. Osnową Twego życia jest modlitwa. Jeśli by tego brakło, Twoje życie będzie niedokończone i nierozwinięte. Modlitwa daje Ci Boga. W modlitwie przynosisz Bogu siebie. W modlitwie jest porządkowane Twoje myślenie, restaurowana Twoja nadzieja. W modlitwie dosięgasz Boga i siebie samego. Stąd bądź człowiekiem, który funkcjonuje przez modlenie się.
Modlitwa jest też sposobem istnienia, mentalnością, pragnieniem, dążeniem, otrzymywanym spełnieniem. Modlitwa, która bierze się z Twojego pragnienia, doznaje wspomożenia mocą Ducha Świętego, który jest miłością niestworzoną. Bóg jako miłość niestworzona. Trzecia osoba Trójcy Świętej przychodzi Ci z pomocą i wyraża Cię w błaganiach niewyrażalnych słowami, ponieważ wtedy Ty miłujesz Bogiem samym i modlitwa Twoja jest doświadczaniem, jak Bóg Cię przenika, jak wielką rolę On odgrywa w Twoim życiu. Człowiek, który się mało modli, Bogu nie ufa, świata się lęka, nie pojmuje spraw Bożych i swoje prowadzi w sposób niewłaściwy. Problemy, które nie wynikają z woli Bożej, to są niepotrzebności i szkody, które człowiek sam na siebie nakłada. A przecież Słowo Boże, które jest i duchem, i życiem, jest słowem nie tylko pouczenia, ale wspomożenia i odbudowania. Jednym z przejawów grzeszności człowieka jest to, że człowiek jest bardzo delikatny i wrażliwy na własnym punkcie. U niektórych ludzi to Pan Bóg musi być już tak dostosowanych do ich egoizmu, że dopiero wtedy raczą Go uwzględnić. W przeciwnym razie Pan Bóg nie ma racji i oni się oddalają. To oddzielenie się od Pana Boga bierze się z zastosowanego sądu, że Pan Bóg nie jest koniecznie potrzebny. No i są tacy, którzy się bez Boga obywają lub wierzą Jemu po swojemu na własnych warunkach. Modlitwa nie jest na warunkach grzesznika. Modlitwa jest na warunkach prawdy i łaski. Uniżaj się przed Panem Bogiem, byś nie fantazjował przed Jego obliczem, byś nie był tym, który Pana Boga na pojedynek wzywa.
Pan Bóg pozwala Ci przeżywać sytuacje różne i trudne, bo Ci ufa i daje Ci udział w swoim krzyżu, a przez to daje Ci udział w swojej wiecznej chwale. A w ogóle Twoje życie jest życiem w zaczątku i trzeba byś pozwolił Panu Bogu na rozwój, który On chce w Tobie wykonać. Tymczasem człowiek często traktuje siebie jak skończona całość, jak naczynie do wypełnienia. Pan Bóg nie jest na miarę ludzkiego zamysłu i ludzkich ambicji. Hojność Boża nie jest hojnością, która spełnia marzenia. Hojność Boża jest większa. Proś Pana Boga o mężną postawę przed światem, a wierność przed Nim. Potrzebujesz bowiem tej wiążącej prawdy, która Ciebie może osłonić i ocalić. Módl się, aby Bóg był Twoim wybranym sensem. Módl się o to, abyś się Panem Bogiem nie znudził i nie zniechęcił. Módl się, abyś był cierpliwy w czasie, który ma stać się czasem modlitwy.